W którym miejscu jesteś na skali zmiany, chodzi mi o zmiany zawodowe, zmiany pracy? Wyobraź sobie taką skalę od jeden do dziesięciu, gdzie jeden jest oczywiście najniżej, dziesięć najwyżej i określ sobie, na ile jesteś w tej chwili zmotywowany, zmotywowana w skali od jeden do dziesięciu, żeby zmienić pracę. Jeżeli to jest od siedmiu wzwyż, <clears throat> czyli od siedmiu do dziesięciu, no to znaczy, że ta motywacja jest dosyć duża i ta gotowość do zmiany jest całkiem spora. Jest szansa, że coś z tego wyjdzie. Jeżeli to jest jeden, cztery, no to znaczy, że ta gotowość do zmiany jest na dosyć niskim poziomie i zastanów się, czy to jest dobry moment dla Ciebie, żeby cokolwiek zmieniać w życiu zawodowym, bo być może w ogóle w Twoim życiu mają miejsce w tej chwili jakieś dosyć dramatyczne wydarzenia, coś, co odciąga Twoją uwagę <clears throat> i bardziej Cię absorbuje. Jeżeli tak jest, no to być może to nie jest dobry moment na zmianę pracy i trzeba to odsunąć w czasie. Jeżeli odpowiedziałeś, odpowiedziałaś pięć, sześć, czyli pośrodku tej skali, zastanów się, co możesz zrobić, żeby, jeżeli odpowiedziałeś pięć, żeby to było sześć, a jeżeli odpowiedziałeś sześć, żeby to było siedem. <clears throat> Czyli krótko mówiąc, co Ci jest potrzebne w tej chwili, żeby ta gotowość do zmiany, ta motywacja wzrosła. Dlaczego to jest takie ważne, żeby sobie to określić? No bo zawsze dobrze jest znać stan wyjściowy, cokolwiek zmieniamy, nad czymkolwiek pracujemy, to dobrze wiedzieć, z jakiego punktu startujemy. <clears throat> Tak? Bo łatwiej ci będzie też zaplanować cały proces zmiany w momencie, kiedy wiesz, jak bardzo ci na niej zależy. Oczywiście im bardziej ci zależy, im bardziej jesteś zmotywowany, tym większa szansa na powodzenie. Dlatego powiedziałam wcześniej, zastanów się, co możesz zrobić, co ci jest potrzebne, co możesz sobie dać, żeby ta motywacja wskoczyła chociaż o jeden stopień wyżej. Wtedy masz większe szanse na powodzenie całego przedsięwzięcia. Pozdrawiam.